Vlogmas dzień czwarty. Cześć kochani, witam was na moim kanale, ja jestem Kinia i witam was w czwartym vlogmasie. Jest godzina dwunasta albo trzynasta już, na czternastą trzydzieści mamy paznokcie, więc co, trzeba się ogarnąć, pomaluję się, pójdziemy zjeść śniadanie, potem umyjemy ząbki i w ogóle i będziemy szli na paznokcie. Cieszę się niezmiernie, że byłam wczoraj na rzęsach i na brwiach, byłam o wiele mniej malowania. W ogóle zrobiłam sobie na noc takiego warkoczyka, żeby jak rozpuścić, żeby mieć takie pofalowane włosy, więc nie mogę zaczekać, aż je rozpuścimy i zobaczymy, czy cokolwiek z tego wyszło. Dobra, maluję się, bo nie ma czasu. Baking jest robiony, muzyczka świąteczna w tle, niestety nie mogę wam jej puścić, bo to nie moja piosenka i zdejmą mi ten filmik, ale no, przygotowania do świąt, już taki nastrój świąteczny jest pełną parą. W ogóle pierwszy raz sobie taki mocny baking, bo dzisiaj chcę taki zrobić sobie mocny kontur, wiecie, taki jak z filmów po prostu na YouTubie, z takich filmów na TikToku, z takich tutorialów chciałabym zrobić sobie taki mocny baking i mocne konturowanie. Nie wiem, czy to mi wyjdzie, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Dobra, skończyłam. Nie wiem, czy to tak w kamerze widać, ale mam tak bardzo mocno wykonturowane policzki, bardziej właśnie różem, bo chciałam mieć takie, tak wiecie, tak bardziej tak słodko, tak różowo. Tu jest trochę bronzera, chociaż muszę chyba jeszcze bardziej ten bronzer rozetrzeć. Nie, no ładnie to wygląda, bardzo ładnie mi wyszło moim zdaniem. Dajcie znać, co sądzicie. Okej, ubrałam się, pomalowałam sobie jeszcze usta. Spójrzcie, taki różowy pod kolor, bo tak dzisiaj miałam różu, to pomalowałam sobie usta na różowo. I rozpuścimy tego warkocza, zobaczymy, czy... O! Uuu, coś załapało. Myślałam, że nic nie załapało. Co? Dobra, moja mama idzie do Biedronki. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Słuchajcie, co tu się wydarzyło? Wow, ale ślicznie. Boże, jak ładne, ale ładne. Dobra, idę do łazienki rozczesać je i spryskamy trochę lakierem do włosów, żeby się nie zmarnowało. Piękne. Jestem w garażu. Właśnie wsiadam do auta. Jadę po Michała, bo on musi załatwić jakąś tam sprawę w galerii. Myślę, że to jest sprawa jakaś taka prezentowa. A ja w ten czas y, będę właśnie na paznokciach. Chciałabym zrobić coś świątecznego. Także co, lecimy, bo jest chyba czternasta piętnaście, ja mam na czternastą trzydzieści, jeszcze muszę zajechać po Michała, także pa, pa. Dobra, ja już wracam z paznokci i się zrobiło ciemno, teraz to w ogóle się robi szybko ciemno, ale też długo siedziałam, byłam narysowanego Rudolfa, Reniferka. Siedziałam ile? Na czternastą trzydzieści miałem siedemnasta, no dwie i pół godziny siedziałam i w ogóle słuchajcie, padał śnieg i ja mówię do Eweliny, do mojej od paznokci, że szybciej, bo chcę zobaczyć śnieg. Ona, zobaczysz, zobaczysz. I mi skończyła i już nie pada śnieg, kiedy wyszłam. Także jest mi przykro, ale na pogodzie pisze, że jeszcze ma padać, także mam nadzieję, że będzie padał. No i co, wracamy do domu i chyba stroimy choinkę, tak? Stroimy choinkę dzisiaj?
No.
No, <laughs> także wracamy do domu.
W ogóle zobacz, jakie fajne są teraz na słupach takie.
No, ozdobili już, ale no jak to tak przykro wygląda ten taki, no tak brzydko wygląda bez śniegu, nie? Fajnie by było ze śniegiem.
No, trochę to.
Jeszcze tak leciała w radiu.
Ale będzie jeszcze padało, bo w prognozie jest, że ma jeszcze przez dwie godziny padać najbliższe, to może.
Mm. No, także pewnie będzie padało, ale nie wiem, chciałabym, żeby serio, żeby padał śnieg. W radiu taka świąteczna piosenka, jakby śnieg padał, to był fajnie. Dobra, wracamy do domku. Dojechaliśmy właśnie do domu i... O, i mój samochód trąbi, kiedy się zamyka i mi szminka zeszła. Nieważne, ale mam nowe paznokcie i w ogóle jednego nie mam. Zaraz wam wszystko opowiem, pokażę wam. Jedziemy windą.
I dalej nie pada ten śnieg, jest mi mega przykro. No już trudno co powiedzieć. Jaki kraj, taka zima. Moje życie to jest po prostu pech. Tak bardzo chciałam, żeby ten śnieg padał i żebym jechała samochodem, jak będzie padał. Zdążyłam tylko przebrać spodenki na krótkie i zaczął padać śnieg. Jestem taka zła teraz, bo już mi się nie chce wychodzić, ale w ogóle przyszła do mnie paczka, na którą tak długo czekałam, także mogę w sumie otworzyć na vlogmasie, bo to jest coś mega ciekawego i to jest coś kosmetycznego. Dobra, mam tą wielką pakę, o Jezu, ona jest ogromna, ona się nie mieści w kadrze. Rozcinamy, słuchajcie, to jest coś kosmetycznego. E, dokładniej e, domyślam się, że to jest lodóweczka do kosmetyków.
Pomóc ci?
No, przydałoby się. Dobra, mam tą paczuchę nie mieszczą... No, ty też tak nie mieszczącą się w kadrze. Michał ją rozpakował z tego. Boże, ale jestem podekscytowana, bo bardzo długo czekałam na tą paczkę. Wow, ale tu jest rzeczy dużo. To nie jest tylko ta lodóweczka. Ale fajnie. Jak coś, kochani, to nikt mi za to nie płacił, że to otwieram na vlogu czy coś. Dobra. O nie, to jest takie duże. Dobra, tu jest mniejsze pudełko. Najpierw te mniejsze pudełko zobaczymy. Boże, czekaj, bo tu są jeszcze inne rzeczy. Jezu!
To fajnie zapakowane, że musisz tak sobie.
Poczekaj, zobacz, jakie tu jest coś fajnego.
Czekaj, ja trzymam karton, a ty daj.
Otw- weźmiesz to duże pudełko, wyjmiesz, proszę.
Mhm.
Boże, jakie jest duże! Jezu, to jest chyba jedno z lepszych paczek, które...
Chyba w ogóle na odwrót to otworzyliśmy.
O, tu jest taka siatka, zobacz. Fluffy Christmas, taka karteczka. Ale fajne to, że dali nam taką siatkę prezentową i będziemy mogli komuś dać prezent, bo to chyba nie jest podpisane, że dla mnie, co? Czy jest podpisane?
Nie, raczej nie.
Nie. Ale fajnie, że dostaliśmy jeszcze dodatkowo. Fajnie, nie? Zarobiliście, zobacz. To jest takie fajnie, będzie można włożyć prezent komuś, ale super, może to włożę twój prezent na Mikołajki. Dobra, otwieramy najpierw.
To taki duży będzie ten prezent?
Tak, a słuchajcie, wy będziecie oglądali, mam nadzieję, że Vlogmasa szóstego będziecie oglądali. Tutaj chyba będą kosmetyki, a w tej drugiej będzie lodóweczka, ale to tak kosmetyki będą. Okej, mamy dużo kosmetyków. Pierwszą rzeczą z Fluffy jest regenerujący krem na dobranoc z pyłem księżycowym. Ale fajnie, Jezu. W ogóle te kosmetyki są w Rossmannie, zauważyłam, widziałam ostatnio. Kolejna rzecz to balsam do demakijażu. Jestem mega ciekawa tego produktu, widziałam na Kokolicie chyba nawet. Kolejna rzecz to energetyzujący krem na dzień dobry z ekstraktem z kombuchy. Też fajnie, Boże, ale fajnie, że kremiki takie dostaję. Tutaj mamy takie mleko do twarzy. Działanie anti-aging, aha, czyli takie przeciwstarzeniowe. To będę mogła mamie pokazać. Dalej mamy mleko do twarzy liczi o ekstremalnie nawilżających i nawadniających właściwościach z ekstraktem z liczi, także fajnie. I jeszcze widzę, że jedno jest takie. Kolejne to mleko do twarzy malina, rozświetlające, regenerujące mleko do twarzy pełne witamin i cudownych ekstraktów z kombuchy i malin oraz proteiny ryżu. Fajne składniki, pierwszy raz mam do czynienia z takimi. Jeszcze coś chyba jest. O ja, jeszcze jest. Co tu mamy? Kamień do masażu, do masażu twarzy. O nie, ale to będzie fajne. Jest! Ja kupiłam sobie taki, wiecie, taki roller do masażu twarzy, a teraz mam taki kamień. Tutaj jest oczywiście do niego dołączona instrukcja, jak go używać i wszystko. Mega będę sobie dzisiaj testować. Chyba na Vlogmasie nawet. Kurde, oczywiście, że wam wszystko pokażę. Jeżeli będziecie chcieli, to oczywiście. Tutaj mamy do tego taką ulotkę. O nie! I dostałam roller! Pamiętasz, że ja kupowałam w Rossmannie? Ten taki e, No, no wiesz, no, no dobra, to ci zaraz pokażę i będziesz wiedział, o co chodzi.
Nie pamiętam. <laughs>
Dostałam roller taki, zobacz, takie coś. Kupowałam takie coś w Rossmannie ostatnio, co byliśmy.
Um, a, bez, bez kitu, no.
A teraz dostałam taki już taki lepszy. O kurde, niepotrzebnie kupowałam, bo teraz dostałam taki lepszy z Fluffa, to wolę ten niż ten z Rossmanna. Fajnie, cieszę się. Dobra, i teraz przechodzimy do gwiazdy wieczoru, czyli do lodóweczki. Otwieramy tą główną paczuszkę. Jest różowa, jest różowa. Jej! Ale to będzie, słuchajcie, pięknie wyglądało. Zobacz, jak to będzie wygląda. Ładnie? I zobacz, można ją tutaj, ma taką rączkę, żeby ją przenosić.
Super.
Otwiera się ją tak. Dosyć miejsca jest na jakiś krem, to jest taka właśnie lodóweczka na kosmetyki, żeby kosmetyki zachowały swoje właściwości, żeby lepiej działały dłużej, żeby się nie przeterminowały tak szybko. Mamy oczywiście instrukcję, kabel. Jestem z tego mega zadowolona, patrzcie, jakie to jest piękne. Dobra, ja idę teraz to podłączać. Jak coś, kochani, zostawiam wam link w opisie. A co tutaj jest właśnie wnoszone? Choinka! Będziesz stroił choinkę. Słuchajcie, ej, podłącz te lampki, zobaczymy. Mama mówiła, że lampki są nałożone, to trzeba je podłączyć, bo my tą choinkę chcemy tam postawić, tam gdzie stoi, tak? I skąd weźmiemy prąd?
No w garderobie chyba masz, tak?
No, ale to tam przy ścianie, ciekawe, czy to dosięgnie. O, ale ładne! Będzie pasowało tutaj, kochani, dajcie znaka, czy będzie ładnie to wyglądało.
No, no, no.
Dobra, no to co? Rozpakowujemy bombeczki i dekorujemy. Bombki z tamtego roku, łańcuch, choinka. Michał właśnie nakłada do tych nowych bombek takie sznureczki. A ja co? Ja już zacznę nakładać łańcuch, bo w tym roku będzie czerwony, ale też trochę bombek jest różowych, także nie wiem, czy to będzie pasowało. Zaraz zobaczymy. Decyzja jest taka, że tych różowych nie nakładamy. Nakładamy same czerwone z tym takimi srebrnymi i białymi, żeby po prostu ten czerwony łańcuch pasował, bo jakby wszystko mamy na czerwono, to choinkę w tym roku też chcę mieć czerwoną. Przyszła mama z pomocą i zdecydowaliśmy, że po prostu ten łańcuch nakładamy w ten sposób, bo powiedziała, że tak jest teraz modnie, że to już nie jest modne, że jest pełno łańcuchów na choince, więc zostawiamy tak. Także co, zakładamy czerwone, białe i srebrne, wtedy będzie najładniej. I zobacz, w ogóle mam takie kokardki jeszcze i można tutaj jest też tak poprzyczepiać.
Mhm.
Także co, stroimy po całej choince te gwiazdki i ta choinka y, będzie stała w końcu tak o tutaj, tak? To jest jej finałowy ten, że będzie stała tutaj.
Od góry czy od dołu?
Fajne, ładne są te śnieżynki. Ja je kupiłam w Obi i chyba za zestaw ich było tam, ile tych było śnieżek? Dużo, nie? Z dziesięć myślę. Zapłaciłam też chyba z dyszkę albo za czternaście złotych zapłaciłam za nie. Mam pytanie do Ciebie, czujesz święta czy nie?
No tak średnio w sumie. W tym roku.
No taki rok, chyba, chyba teraz każdy ma taki rok.
No. Jeszcze jakby był śnieg czy coś, to by było lepiej, a tak to...
No niby ten śnieg pruszy, ale go nie ma. Także myślę, że to jest takie dziwne. No ale ten rok dla każdego chyba jest taki dosyć nieciekawy, dosyć trudny. A wy, kochani, dajcie mi znać, kiedy wy stroicie choinkę, czy jakby już macie ustrojoną, czy nie. Kiedy będziecie stroić, piszcie mi koniecznie, to będę wam serduszk- serduszkować wasze odpowiedzi. Dobra, i ostatnia z tych śnieżynek chyba już. Nie się tam, po tej stronie trzeba strzelić. Teraz powieszajmy takie, wiesz, takie bombeczki, ale to takie srebrne bardziej, nie?
Takie odblaskowe?
No takie...
<laughs> Odblaskowe. No takie...
No takie srebrne.
Disco bombki.
Disco bombki. Dużo, musi być dużo bombek, bo jest taki, jest mało łańcucha, to musi być dużo bombek. To tak, kochani, patrz, żeby nie było obok siebie, nie? Patrz, czy ja tam nie powiesiłam. Dobra, te szyszki trzeba takie. Dużo mamy tych bombek. Bardzo dużo moim zdaniem. Starczy, no myślałam, że nie starczy, bo chciałam jeszcze dokupić tych bombek, bo myślałam...
To za dużo chyba będzie moim zdaniem.
Nie, dobra, i teraz, wiesz, no to teraz już tych srebrnych trochę jest, teraz powieszajmy trochę czerwonych. Tylko też, żeby takie same wzorki nie były obok siebie, nie? Też mamy takie disco czerwone. Ale nawlekły.
W sumie...
Mama z ciocią nawlekały, pozdrawiam, bo wiem, że oglądają i tak nawlekłyście, że mi spadło.
Albo nie.
Mamy też takie zwykłe bombki, takie też, takie Mikołaje mamy, różne mamy. Te są ładne, mi się podobają, a ja kupiłam taki zestaw w Obi za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tam było ich troszeczkę więcej. Te ciuchcie ładne trzeba, takie ładne, zobacz.
No.
Takie mamy fajne łyżwy jeszcze. Tego bałwanka gdzieś właśnie tak z przodu trzeba. Ładny ten bałwanek, śliczny. Jakby nie możemy teraz puszczać świątecznych piosenek i w ogóle, bo dostaniemy bloka od YouTube'a, a to jednak tak odbie odbiera takiego klimatu, tak strojenie tego, tych choinek bez pioseneczek różnych. W ogóle chciałabym mieć taką dużą choinkę, ale w moim pokoju to się raczej taka duża nie zmieści. Okej, a więc tak prezentuje się efekt końcowy choinki w moim pokoju, bo oczywiście w salonie na dole będziemy dekorować. W którymś vlogmasie będzie ona o wiele większa i stoją pierwsze prezenty. Także fajnie. Ładnie to wygląda. To jest taka, wiecie, choinka w pokoju. Tam na dole to będzie o wiele większa, o wiele ładniejsza. Godzina dwudziesta druga i jeszcze szybkie zakupy. Skoczyliśmy do Kauflanda, słuchajcie, po moje ulubione chipsy, bo tutaj je mają. Właśnie wróciłam i spójrzcie, jak to wszystko tutaj ładnie wygląda. Tego, no kamera nie oddaje tego, jak to wszystko tu się świeci i w ogóle, ale ta choinka to jest po prostu cudo. Pięknie to wygląda wszystko. A to są właśnie te chipsy, o których mówiłam, plus zapas jeszcze takie zielone pysie. I to jest po prostu te chipsy, te picie, laptop, Netflix. Teraz oglądam taki film o dziewczynie, serial o dziewczynie, która gra w szachy, Gambinet Królowej, coś takiego to się nazywa. Mega wam polecam, zarąbisty serial na Netflixie. No i jeszcze oczywiście we Vlogmasie dzisiaj zostało nam do otwarcia kalendarza. Pod choinką otworzymy. Dzisiaj numerek cztery. Ten kalendarz nam się niedługo chyba będzie kończył. Nie wiem, słuchajcie, czy kupić ten Sephory, czy nie. pięćset złotych kosztuje, już niby czwartego grudnia minął.
Nie wiem, czy po prostu go się opłaca kupić, bo jednak pięćset złotych to są duże pieniążki. Nie wiem, czy to się opłaca, czy nie. Dajcie znać, czy kupować ten Sephory, czy nie, bo jednak trochę szkoda mi tej kasy na to. A tutaj w czwóreczce mamy taką fioletową gwiazdeczkę. Piękna. Jeżeli, kochani, zostaliście do tego momentu filmu, napiszcie w komentarzu gwiazdka. Jak ktoś dotarł do tego momentu i napisze gwiazdka, to jestem po prostu pełna podziwu, że tak oglądacie moje filmy i jestem mega wam za to wdzięczna. Okej, ten kalendarz otwarty. Przechodzimy do zdecydowanie kalendarza, który bardziej wolę. I w ogóle, czy w Douglasie jest dostępna w tym roku jakaś inna taka kosteczka? Dajcie znać, jak tak, to ja ją kupię, bo ta kosteczka mi się naprawdę podoba. Nie była jakoś mega droga, teraz na Douglasie są promocje, więc może jakaś promka wejdzie. Także fajnie było. O, czwóreczka to jest coś dużego w sumie. Zaraz wam w ogóle opowiem o tych paznokciach, pokażę wam, jakie mam i dlaczego nie mam jednego. Już wam zaraz opowiem. Czy to będzie jakaś maseczka? Fajnie by było. Tak, to jest jakaś maseczka, tylko to jest maseczka do włosów chyba. Tak, jest to maseczka z Douglasa do włosów i ej, o to są dwie. Dwie czy jedna? Jedna chyba, a to takie rozdzielenie ma. Fajnie, cieszę się. Na pewno sobie ją użyję, przetestuję i dam wam znaka. No i co z moimi paznokciami? Paznokcie na jednej ręce wyglądają tak. Mamy tutaj reniferka, takiego Rudolfa pięknego. Dlaczego nie mam tego paznokcia? Ja już wam mówię. Bo te paznokcie, które miałam ostatnio, w ogóle te są o wiele krótsze. Nie to tak o wiele, no ale na pewno są bardzo krótsze niż tamte. Te paznokcie, które miałam ostatnio, miałam je bardzo długo, przetrzymałam je ponad miesiąc i po prostu zaczęły mi schodzić, odchodzić. No i z tego palca tak, tak zszedł, że tutaj z paznokciem połową tutaj zszedł, nie wiem, czy to widać, widzicie, tu jest takie rozwalone, nawet lakier jest tak rozwalony. I po prostu stwierdziłam, że go z moją Eweliną, że go nie przedłużymy, poczekamy tydzień, dwa, aż się zagoi i za tydzień, za dwa go sobie przedłużymy. Tak pomalowaliśmy go zwykłym lakierem, żeby chociaż tak się bardzo nie wyróżniał, no ale no i tak się wyróżnia. A druga ręka wygląda tak, takie zwykłe czerwone i tu taka bombeczka z cekinów, takie myślę, takie klasyczne, zwykłe. Tutaj jakaś bombeczka, tutaj reniferek. Za dużo nie chciałam też tak cudować, po prostu chciałam takie Takie zwykłe, ale gdzieś tutaj jakiś cekinek, gdzieś tu jakiś reniferek fajny, mi się wydaje. Dajcie znać, co sądzicie.
No i co? Nadszedł czas pożegnania już kolejnego vlogmasa. Za szybko te vlogmasy lecą. Już cztery vlogmasy za nami. O wiele za szybko, ale spokojnie, bo u mnie ich będzie aż trzydzieści jeden. Także jeszcze na pewno będziemy się dobrze bawić. Także co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że on Wam się podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo to mega motywujące. Pod tymi vlogmasami w ogóle moimi jest już tak dużo łapek w górę, że to jest a, takie fajne. I dziękuję Wam bardzo z całego serduszka. Także co? Żegnam się z Wami. Widzimy się już jutro. Pa, pa!